Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Od tygodni przygotowujemy się do dyskusji na sali plenarnej właśnie nad projektem, rządowym projektem ustawy o zmianie ustawy o gwarantowanych przez Skarb Państwa ubezpieczeniach eksportowych oraz niektórych innych ustaw. Ja nie wiem, panie marszałku, czy przypadkiem punktów nie pomyliliśmy, bo słucham dyskusji i nagle my tu rozmawiamy o prawie farmaceutycznym. Ja nie wiem, czy to jakieś zamieszanie w, w organizacji Sejmu, czy co innego tutaj się wkradło, bo rzeczywiście zaglądam do projektu, który rządową ścieżkę przechodził, to znaczy w lutym był wniesiony do rządu, później w maju były konsultacje publiczne, uzgodnienie, opiniowanie, wreszcie w lipcu został przyjęty przez Radę Ministrów, trafił do Sejmu i nagle przedwczoraj na komisji nagle ukradkiem wchodzi coś zupełnie niezwiązanego z tym projektem ustawy. Bo co prawo farmaceutyczne ma do ubezpieczeń eksportowych? Nic. Ja państwu powiem, co ma. CWANIACTWO tego rządu, cwaniactwo ministra, który odpowiada za tą wrzutkę, który odpowiadał za ustawę Apteka dla aptekarza w zeszłej kadencji Sejmu. Otóż państwo się boją. Boją się złożyć sensownej nowelizacji rządowej apteki dla aptekarza, boją się państwo przeprowadzić konsultacji społecznych, konsultacji publicznych, boją się państwo normalnej dyskusji na Komisji Zdrowia. Robią to państwo ukradkiem, wrzucając taką wrzutkę, łamiąc w tym sposób konstytucję, bo artykuł sto dziewiętnasty Konstytucji mówi wprost, że projekty muszą przejść przez trzy czytania w Sejmie. To jest oddzielny projekt. Ta nowelizacja nie przeszła trzech czytań. Wczoraj na komisji na pytanie, jakim prawem to robicie, jedna z posłanek PiSu powiedziała pod nosem, bo może. Nie może. To jest złamanie konstytucji i za to z pewnością odpowiecie. Mówicie, że chronicie polskich, polskie firmy. Tak się składa, że dziewięćdziesiąt cztery procent aptek w Polsce to jest kapitał polski. I właśnie te apteki chcecie dorżnąć tą nowelizacją. Chcecie resztki rynku zabetonować dla wąskiej grupy interesu, chcecie zamknąć, wywłaszczyć piętnaście procent rynku franczyzowego, chcecie zniszczyć trzysta dwadzieścia jeden polskich rodzinnych firm, które zrzeszając po kilka aptek. Taka jest prawda. Do tego doprowadziła ustawa Apteka dla aptekarza, a teraz chcecie docisnąć śrubę. W wyniku apteki dla aptekarza zniknęło z polskiego rynku ponad dwa tysiące aptek do poziomu jedenastu tysięcy. I zyskuje na tym jedna firma. Jedna firma, która po prostu ma taki model, że nastawia się na sieciowanie wirtualne i ta firma od wejścia w życie ustawy dla aptekarza zyskała trzykrotnie na wartości. To właśnie przez wasze regulacje. To była mowa o tym, że Intel inwestuje. No taka jest wasza polityka. Wielkie koncerny zagraniczne dopłaty, a polskie rodziny.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Wyczerpał pan czas. Tak, niech pan składa.
Na galerii witamy grupę przedstawicieli samorządu osiedla Śródmieście i